Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym naszym vlogu. Jesteśmy na wybrzeżu Costa Brava, obecnie znajdujemy się w miejscowości Lloret de Mar. Jedziemy dzisiaj do Blanes, na pole kempingowe, które znacie już z poprzednich naszych materiałów. Pole kempingowe Blanes w miejscowości Blanes. Jedziemy tam zrobić sobie rezerwację, żeby postawić przyczepę na okres zimowy, ponieważ w przyszłym tygodniu już tutaj stąd musimy naszą przyczepę zabrać. Pole kempingowe w Lloret de Mar Santa Elena jest otwarte do dziewiętnastego października. No więc co, więc idziemy zrobić rezerwację i w przyszłym tygodniu będziemy, będziemy pakować stąd rzeczy i przenosić się do Blanes, cztery pięć kilometrów dalej. Jest to całoroczne pole kempingowe, bardzo fajne. Odsyłam Was do naszych poprzednich filmów, gdzie te pole kempingowe pokazywaliśmy od A do Z. Także my jedziemy do Blanes robić rezerwację. Tutaj jak widać już wszystkie parcele puste, zostały tylko te do góry. Jeszcze zapełnione tutaj na dole, troszeczkę kamperów stoi. A także ostatni tydzień, ostatni tydzień w Lloret de Mar na kempingu Santa Elena. Ale jesień, jesień już widać pomalutku tutaj. Chociaż jest ciepło, noce są chłodne i poranki, natomiast w dzień, w dzień jest ciepło, no około dwudziestu pięciu stopni, dwudziestu czterech stopni. Tutaj na wylocie w Lloret de Mar jest jeszcze jeden kemping. Na prawo jest to kemping, jak on się nazywa? Tukan. On jest już, on jest już zamknięty. On się zamyka praktycznie dwa trzy tygodnie szybciej aniżeli camping Santa Elena. Camping Tukan też bardzo fajny camping, ale jest oddalony od miasta jakieś piętnaście minut i do plaży też macie około dziesięć minut z tego kempingu. No jesteśmy już w Blanes. Podjeżdżamy pod camping. No jest już wszystko prawie zamknięte. No jesteśmy już na kempingu Blanes. No powiem Wam, że camping pęka w szwach. Naprawdę wjechaliśmy tutaj. Miejsca jest multum, naprawdę. Multum miejsca i wszystko praktycznie zarezerwowane. Wszędzie kampingi i kampery. Dobrze, że my tutaj byliśmy w połowie wakacji, żeby zarezerwować sobie te miejsce. Dzisiaj przyjechaliśmy je tylko w summa summarum opłacić.
No i pójdziemy sobie wybrać parcelę, z tym, że no nie wiem, czy będzie możliwość wybrania. Zaraz e, zobaczymy. Która nam się spodoba, podejdziemy na recepcję, spytamy się, kiedy e, dany samochód wyjeżdża i będziemy wiedzieli, czy w tym miejscu możemy się rozbić, czy nie. Zobaczcie, ile e, stoi tutaj kamperów. No nie ma co się dziwić, bardzo dużo jest w tej chwili Niemców i bardzo dużo jest w tej chwili Holendrów. Ale październik, listopad, bardzo dużo osób tutaj przyjeżdża. I co? Grudzień. Jeśli chodzi o grudzień, to tutaj grudzień w ogóle wymiata. Jeśli chcecie zrobić sobie rezerwację na grudzień i na okres świąt, nie wiem, czy jeszcze dostaniecie tutaj miejsce. Byście musieli pytać bezpośrednio na recepcji, chociaż ten pan tutaj nam powiedział, że ostatnie, ostatnie wolne miejsca mają. Także ktoś się wybiera na wybrzeże Costa Brava w okresie świąteczno-noworocznym, rezerwujcie sobie już teraz. Zobaczenia, ta parcela jest jeszcze w miarę fajna, co, co myślałem, żeby ją rozbić.
Tak, ale ona jest bardzo krótka i nie wiem, czy ty się tu zmieścisz.
Nie jest krótka, bo
Ona się kończy tam do drzewa, widzisz? Ty nie, nie wiedziesz, tu namiot, ale nie wiem z tej strony jak to jest.
tu by wjechał.
Tu może by wie... Tak, namiot. Tu, widzisz przyczepą?
Tak.
A y, tył, czyli tu jest wyjście. Tak, tu wyjście i tu namiot. Tam byś się zmieścił, tak.
siedemnaście, siedemnaście zero osiem parcela to jest. My tam ogólnie już sobie wstępnie zarezerwowaliśmy jedną parcelę u niego, całkiem na uboczu, ponieważ ta przyczepa zostanie tutaj do końca marca, a nam nie potrzeba, żeby zajmować tutaj komuś miejsca, co przyjeżdżają na tydzień, na dwa czy na parę dni. Ale jeszcze też mieliśmy pod uwagą tą parcelę, tutaj przy samych sanitariatach.
Ta jest dosyć duża, no. I blisko toalet.
To jest duża parcela, no.
Blisko toalet.
Tak, blisko sanitariaty. Sanitariaty są pod nosem.
Toalety są spoko, nie?
Bardzo czyste sanitariaty. To już Wam pokazywaliśmy w poprzednim materiale.
Tu myślałam, wiesz, żeby jakby przyczepę wcofał prosto, tu i tu namiocik.
Tak, ale pamiętasz, że w zeszłym roku tutaj zawsze bardzo mocno wiało. Tu.
Tutaj?
Tak, tu zawsze wiało od morza.
Serio?
Tak. Ogólnie tutaj musicie mieć na uwadze to, że każdy jednak ciągnie do głównej bramy przy samym morzu, bo tutaj już jak widzicie tam całkiem, tutaj jest całkiem z przodu jest już plaża. E, natomiast luty, marzec tutaj dosyć mocno wieje e, i czym głębiej idziemy w stronę recepcji, e, tym tego wiatru jest coraz mniej. Także my też po części chcemy zostawić przyczepę na drugim końcu pola, aniżeli przy samej plaży. Wiecie, jak ktoś przyjeżdża na parę dni, to jemu tam bez różnicy. Każdy chce ciągnąć jak, jak najbliżej morza. Natomiast my patrzymy, żeby troszeczkę dalej być.
No, jesteśmy już tutaj na samym końcu. Zobaczcie, tutaj stoi przyczepa Fendta. I ta przyczepa, powiem Wam, że stoi cały sezon, bo byliśmy tutaj luty, marzec na tym polu i ona też stała dokładnie w tym samym miejscu. Także widać, że ona całorocznie tutaj stacjonuje. Jest tutaj wolne miejsce, żeby jak najbardziej się rozbić. No ale tak jak Wam mówię, teraz bardzo fajnie. Natomiast luty, marzec tutaj sporo wieje, sporo wieje i no i będzie zdecydowanie zimniej, aniżeli tam na początku. Zobaczcie, tutaj a, kamper stoi, jeden, drugi i to są kampery, gdzie zostawili je i praktycznie gości nie ma, wyjechali. Ogólnie ten czas dużo, dużo jest właśnie Niemców, którzy przyjeżdżają, zostawiają tutaj swój sprzęt a, i wyjeżdżają. No nie ma co, nie ma co się dziwić. Widok jest przepiękny. Zobaczcie, tutaj jest już plaża. Plażę też bardzo dobrze znacie. Też pokazywaliśmy ją Wam w zeszłym, znaczy w sumie w tym sezonie, w naszych poprzednich materiałach. Ale jest dużo, naprawdę jest bardzo dużo, bardzo dużo jest kamperów. Widać, że jednak kampery przeważają nad przyczepami tutaj. Bardzo fajny z tyłu stoi Concorde, ale faktycznie same, same e, samochody z Niemiec i z Holandii. Zobaczcie, jaki bardzo fajny zestawik tam z tyłu stoi. No. W odniesieniu do Bartek twoich filmów, e, ty jeździsz na targi e, do Düsseldorfu. Ja mam targi e, karawaningowe, zobacz, w Hiszpanii. Do wyboru, do koloru. Z tym, że to wszystko jest już kupione. No, o tutaj jaki fajny Iveco. Starszy model. Ale fakt faktem, Ania, przeważają, nie? Kampery przeważają nad przyczepami tutaj.
Tak, tak, tak.
No, wjazd tutaj jest naprawdę e, ciężki. Ale zobaczcie, no jak on wjechał, Ania, swoim zestawem, to i ja z przyczepą też powinienem wjechać. Ewentualnie, ewentualnie tą przyczepę można tutaj wypiąć i już ręcznie przepchnąć. Tyle osób, co jest na tym polu, to, to faktycznie każdy by tutaj pomógł. No jedyny minus to jest taki, że my nie mamy movera.
Ale to jeszcze nie widziałam. Zobacz, wokół kamperów już stawiają ogrodzenia, płoty.
Ta, no, no.
Widziałeś płot? <laughs> Niedługo będą murki stawiać.
Oddzielili, ale to też pewnie na długo już tutaj stoją. Tak, no ale widzicie, pole, wychodzicie i macie praktycznie plażę.
Tutaj już masz plażę zaraz, nie?
Tak.
To jest naprawdę super.
Blanes, zamek San Joan w Blanes, kawałeczek dalej ogrody Marimurtra. A z tyłu tam widzicie Lloret. Tam całkiem na końcu, tam, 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 tam jest e, Tossa de Mar. No i co? I plaża w Blanes. Ogólnie plaża w Blanes jest bardzo fajna. Bardzo szeroka plaża. Bardzo ładna. Przepraszam, że was bym teraz zczarował, bo Blanes, e, plaża jest, są dwie. Jedna za tymi kamieniami. Tam jest e, plaża na wybrzeżu Costa Brava. Natomiast my już teraz znajdujemy się na Costa de Maresme. Jakby nie było, Ania. Bo jesteśmy za tymi właśnie kamieniami, gdzie zaczyna się Costa Brava. Także ta plaża to już jest Costa de Maresme. Ja sobie tutaj tak po cichu mówię, że ja bym się w życiu nie spodziewał, że na tym kempingu w połowie października będzie, będzie tyle ludzi. Natomiast słyszelibyście Anię. Ania, co ty mówiłaś, że, że co? Że co, co mam się spodziewać, że to jest okres, jaki okres?
Yy, <laughs> mogę głośno powiedzieć. Nie, no śmieję się.
Możesz powiedzieć głośno.
Nie, no to jest okres, kiedy przyjeżdżają emeryci tak naprawdę. Na okres zimowy cały. Bo temperatury są niższe, także oni wyjeżdżają z Niemiec, z Holandii na całą zimę i stacjonują tutaj sobie przyczepami, kamperami.
Ale powiem,
Wiadomo, wiadomo, że w sezonie by się tutaj męczyli ze względu na ilość osób, turystów.
ale powiem wam, że ogólnie emeryci to są zajefani ludzie. My teraz mieliśmy spore grupy tutaj, jeśli chodzi o emerytów. I powiem wam, że ja wolałem z nimi spędzać czas na wycieczkach, aniżeli z młodzieżą, która przyjeżdżała na kolonię, bo <laughs> jednak młodzieży tak, no nie czarujmy się, nie za bardzo interesują wycieczki fakultatywne, ich interesuje bardziej zabawa. Natomiast ludzie w średnim wieku, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt plus, bardzo fajna ekipa, naprawdę. W ogóle pozdrawiamy naszych kochanych emerytów z Wolsztyna. Pamiętamy o was i widzimy się w styczniu. Widzimy się w styczniu, my tam do was przyjedziemy. Na pewno przyjedziemy do was z nowymi ofertami. A my co? A my idziemy się teraz przejść troszeczkę po plaży, bo naprawdę zatęskniłem za tą plażą. Tutaj jest drugie pole kempingowe, zaraz obok kempingu Blanes, ale niestety nie jest to pole całoroczne. Podejdziemy, spróbujemy wejść na pole, żeby wam troszeczkę tutaj pokazać, ale zobaczcie, jakie dwa bardzo fajne sprzęty stoją z Estonii. Jeden i drugi. Kartago, no bardzo fajne, bardzo ładne. No, szmat drogi, szmat drogi przejechali. I tutaj w pewnym momencie dochodzicie już do barierek, gdzie nie ma przejścia. Natomiast plażą jak najbardziej możecie sobie dołem zejść. To jest, jest taka dzika plaża, bardzo fajne miejsce, tam całkiem, całkiem na końcu. Cisza, spokój i można powiedzieć, że bez turystów.
A jak widzicie, w wodzie jeszcze śmiałkowie są, ale ogólnie woda nie jest y, zimna. Ciepła jest woda, na pewno jest cieplejsza jak latem w Bałtyku. Chociaż zobaczcie, jakie chmury dzisiaj nad morzem. E, padać e, ma chyba po szesnastej dopiero. Chociaż ta pogoda, wam powiem, że teraz się tak do końca nie sprawdza, bo pokazuje pięćdziesiąt procent. Ja myślę, że w ogóle ani kropla deszczu dzisiaj nie spadnie. Ale bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie wygląda morze z tym widokiem. My jeszcze trochę tak spacerujemy i spacerujemy po tym e, kempingu, e, żeby <laughs> znaleźć sobie miejscówkę, no ale chyba nam się wydaje, że ta, którą wybraliśmy tam właśnie na samym początku, to chyba jest najlepsza. Tutaj ogólnie będzie ciężko wjechać e, z przyczepą. Mamy bardzo dużą przyczepę, e, bo prawie dziewięć metrów, więc by trzeba było kombinować. No ale nie wiem, będziemy tutaj w niedzielę, zobaczycie na pewno na materiale naszą przeprowadzkę, przewiezienie przyczepy z jednego pola na drugie. Musimy też jeszcze zaliczyć myjnię, żeby tą przyczepę dobrze przygotować przed sezonem zimowym. Bo tak naprawdę powiem Wam, że nie chce mi się ściągać tej przyczepy do Polski i później znowu w marcu ją tutaj przywozić. Dlatego stwierdziliśmy, że ta przyczepa zostanie jednak, jednak w Hiszpanii, a pole mamy sprawdzone. Bardzo fajne pole. Zawsze będzie można tutaj wbić w okresie zimowym. Chociaż ten okres zimowy, powiem Wam, że tak zapowiada się, że większość będziemy spędzali chyba we Włoszech, aniżeli tu w Hiszpanii. Mamy spore grupy właśnie do Rzymu, ale czas pokaże, jak to będzie. Zobaczcie, jakie bardzo fajne zestawiki tutaj stoją. Bardzo fajny zestaw. Spanie idealne. No i tutaj bardzo fajny sprzęcik z doczepianą, nie wiem jak to nawet nazwać, taką komorą. Ściągacie to i samochód do użytku, ale to chyba kiedyś na kanale u Bartka na biwaku właśnie widziałem, jak pokazywał i testował taką kabinę do spania. Fajne rozwiązanie, też z Niemiec auto. Tutaj znaleźliśmy jeszcze jedną bardzo fajną parcelę w tym miejscu, <clears throat> żeby postawić, ale tak teraz debatujemy, którędy tutaj wjechać zestawem. No tu bym musiał się prze, przeciskać między tymi drzewami, ale też do samego końca no nie wjadę, by trzeba było jednak ją tutaj ręcznie, ręcznie sobie przepiąć. Ale zdecydowanie na tym polu widać, że przeważają, przeważają kampery aniżeli przyczepy. I do sanitariatów też nie jest stąd daleko, bo tutaj mamy parcelę, a sanitariaty są już tam. No i to tutaj ta nasza miejscówka.
Chociaż wydaje mi się, że chyba zostaniemy przy tej. Tu byliśmy też w zeszłym roku, zostawiliśmy przyczepę. Zabrali, no. Byliśmy tutaj rozbici na, na początku tego roku przy samej recepcji, zwłaszcza że nas y, mało co tutaj jest. Przyczepa też jest pod nadzorem y, u tego pana. Bardzo przemiły pan, y, właściciel. Internet, to trzeba Wam powiedzieć, że wykupicie sobie tutaj internet i naprawdę bardzo szybki, bardzo szybko śmiga. Nie ma problemu, żeby oglądać telewizję czy cokolwiek sobie dodać. Ale chyba jednak zostaje.
Tu masz największe pole do popisu, jeżeli chodzi o szerokość.
Tak, bo tam sobie wjedziemy, tam sobie wjedziemy i tu po prostu ją się wepchnie.
Ten tu wjedziesz, wycofasz i tu masz pole manewru. I tu masz miejsce na namiot, na wszystko.
Tak, i tu ją zostawimy tam przodem do tej łodzi.
Myślę, że to będzie najlepsze. Przyłącze mamy ładnie tu z tyłu, nie trzeba, wiesz, od prądu też, bo prąd, tu masz, prąd będziesz miał z tamtej strony, czyli akurat do tego, widzisz?
Gdzie jest przyłącze? A, tak, tutaj jest.
I odpływ też tutaj blisko, bo tu będzie tył przyczepy.
Tutaj jest.
No.
E, praktycznie na każdej parceli macie takie przyłącze do wody. E, macie też tutaj, tak, przyłącze do wody, przyłącze do prądu i przyłącze do kanalizy.
Tu są dwa przyłącza, nie? A masz zwykłe, czy jakie? Trzymaj, trzymaj. Patrz, wtyka musisz mieć tą, nie? Taką, a tu jest?
No, albo na dole.
A to jest inna.
No.
Nie, to jest do telewizji, antena.
Tak, to jest do telewizji antena.
A tu możesz sobie swój ten założyć, nie?
No tu można na stałe wodę podłączyć. No także każda parcela, praktycznie każda parcela ma takie przyłącze. A tutaj też macie takie na samym przodzie.
Ale musimy sobie jedną do prądu kupić, nie?
Zostaniemy przy tej. No, zostaniemy.
A jeszcze dwie to zawsze tu możesz się podłączyć, nie?
Zostaniemy przy tej parceli. No, w marcu byliśmy wpięci tutaj do tego słupka, staliśmy rozbici tak jak ten kamper tutaj. Ten bar jest otwarty, ale on jest chyba tutaj otwarty do końca października. W okresie zimowym niestety bar jest zamknięty i basen do góry też, z tego co widzę, jest już zamknięty. Furtka na basen już. Tak, furtka jest już zamknięta.
Tu będzie najspokojniej, tu jest wiesz?
Tak, bardzo fajnie. Bardzo fajne miejsce, także my zostajemy przy tym. Tu zgłosiliśmy w recepcji, że chcielibyśmy tą parcelę, więc przez tydzień czasu pan nam ją tutaj przetrzyma. Ale sami widzieliście, że jednak wszyscy jednak ciągną, żeby się rozbić jak najbliżej, jak najbliżej wody.
Ale to jest logiczne, że każdy, wiesz, chce mieć widoki blisko do morza, tylko że jak pobędą tutaj dwa trzy miesiące, to zrozumieją, że to jeden wielki błąd.
A ja podejrzewam, że tutaj,
Bo jeżeli chodzi o styczeń, luty właśnie, to będą mieli cały czas wilgoć, sól na kamperach i przekonają się.
no tylko, że tutaj chyba nie ma jeszcze takich osób, którzy są na cały właśnie okres zimowy. Ci, co przyjeżdżają na okres zimowy, to ja podejrzewam, że, że dopiero w listopadzie tutaj się zgłoszą. No i zobaczymy.
Kolejne pole kempingowe, które znajduje się w Blanes, tuż obok pola kempingowego Blanes, jest Bellaterra. Jest to też bardzo fajny, bardzo duży kompleks. E, mieści się po dwóch stronach. Tutaj na lewo e, przy morzu i tu na prawo druga część kempingu. Ale nie jest to kamping całoroczny. Ja podejrzewam, że on tutaj będzie funkcjonował też tylko do końca października chyba. Ale nic, wejdziemy, żeby Wam pokrótce pokazać, jak wygląda kamping Bellaterra. Porozmawialiśmy tutaj z ochroną, pan powiedział, że możemy wejść, pokazać Wam ten kamping. Jest on otwarty od kwietnia do dwudziestego szóstego października, więc jeszcze dwa tygodnie. Tutaj na początku znajdują się kompleksy basenowe dla dzieci, ale też już widać, że zamknięte są. Mimo że kamping jeszcze dwa tygodnie otwarty, ale wejście na basen jest już zamknięte. Bardzo duży kamping, naprawdę bardzo duży. Ciągnie się na prawo i na lewo, po obu stron drogi. No ale co, dwa tygodnie. Dwa tygodnie do dwudziestego szóstego października. Zapraszamy Was serdecznie na wybrzeże Costa de Maresme. Pamiętajcie, Blanes jest na granicach Costa Brava i Costa de Maresme. Tutaj są sanitariaty, z tego co widzę, i tutaj są też zlewy, gdzie można przyjść i sobie umyć, umyć naczynia. Ale kamping jest potężny. Też widać, że są tutaj przyczepy, które stacjonują całorocznie. Z tym, że to podejrzewam, że są takie przyczepy, gdzie na okres zimowy opłacą sobie parcele i, i zostają. O, widzisz, jak pan jedzie z lodówką naszą? My się zastanawiamy, jak mamy przewieźć lodówkę, która ma dwa dwadzieścia.
To jest identyczne jak nasza.
Musimy gdzieś <laughs> ją jakoś tutaj przerzucić. Bardzo duży kamping.
Zobacz, oni tu już mają wszystko porobione, zobacz.
Ładnie mają, tak.
Siatki, no.
Ale to są już osoby, które tutaj stacjonują bardzo długo w okresie letnim.
A tak się zastanawiam, czy to nie jest przypadkiem z kempingu te przyczepy, bo jest wszystko jednakowo zrobione. Zobacz, te deseczki.
Nie, nie, chyba nie.
Myślisz, że nie?
Nie, wydaje mi się, że nie. Ale na tym, na tym polu kempingowym widać, że jest więcej osób, czy może nie więcej, ale jest dużo osób ze Szwajcarii. Kampery są ze Szwajcarii na szwajcarskich numerach. A tam jest nasz kamping, co przed chwilą na nim byliśmy, kamping Blanes.
Ja tu już lodówkę nawet zabezpieczyli, widzisz? I też na palecie.
Ta, ta.
My musimy też to zrobić, żeby na palecie było, bo szkoda lodówki.
No. Tutaj pan zabezpiecza już przed zimą i przyczepę, i przyczepę, i wszystko.
No.
Czyli się zwijają, a sprzęt zostawiają.
Ale widać już Hiszpanów, którzy tutaj mają przyczepy pewnie cały sezon, że przyjechali, sprzątają, już zwijają swoje manatki, zabezpieczają cały sprzęt na okres zimowy. Tak jak za mną tutaj widzicie, przyczepa z kuchnią, bardzo fajnie już zabezpieczony na okres zimowy. Czyli można, czyli można zostawić tutaj swój sprzęt jak najbardziej, opłacić pewnie jakąś część, no i zostawić to na przyszły rok. Pójdę zaraz się zapytać, ile kosztuje tutaj na przykład zostawienie przyczepy właśnie w okresie zimowym, żeby tylko stała. Ewentualnie zapytam się, jakie są koszta tutaj zostawienia przyczepy na cały sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Tutaj kolejni Hiszpanie też, też widać, że już sprzątają, lodówki wywożą, wszystko.
Pralnia.
No. A tu macie pranie, zobaczcie.
Ale droższa jak u nas, o jedno euro, czyli jedno pranie sześć euro.
Tak, tutaj sześć euro pranie, ale sanitariaty są bardzo czyściutkie.
Czyściuteńkie, nowe, widać płytki, wszystko. No.
Bardzo czyste sanitariaty są na tym polu kempingowym. No, ludzie się pomału zbierają. Tutaj przy recepcji po drugiej stronie też znajduje się mały supermarket. Nie trzeba pewnie biegać gdzieś tam do centrum, do miasta. No, fajnie. Zobacz, pan ma te hulajnogi, które mm, tak, które, które ja ostatnio się ciekawiłem, ale no, zobaczcie, widzicie?
Nawet są Polacy, Mercedesy.
W O I T G Mercedes Poland. Idziemy z grubą, idziemy z grubą, z grubą klasą pokazać się w Hiszpanii. No, bardzo fajny Mercedesik, naprawdę fajny Mercedesik. A M G.
Posiedzenia.
Na tym polu macie też tutaj takie domki, które możecie sobie od nich wynająć. Każdy domek praktycznie ma swoją nazwę. Bardzo ładne, tylko szkoda, że nie jest prawdziwa trawa. Sztuczna, bo sztuczna, ale domki, domki ładne. Sypialnia, salonik, kuchnia, tarasik, leżaki. No, fajny kamping. Przede wszystkim bardzo duży też.
Ale ile tu jest miejsc wolnych, zobacz, bo tu parcelki fajne.
Tak, ale to są już parcele takie na kampera albo na małą przyczepę.
A ludzie już popakowali, takie mają płaszcze na przyczepę.
Tak, to już są przyczepy owinięte na zimę. Z tym, że ja wam powiem, że cały czas się zastanawiam, zostawiając przyczepę pod taką plandeką na cały okres zimowy, powiedzmy około, nie wiem, pięciu miesięcy, jak ta przyczepa tak naprawdę wygląda a później w środku.
No nie wiem, nigdy tego nie testowałem, więc ja się nie wypowiem. Może wy się wypowiecie, jeśli ktoś z was, z was takie coś praktykuje. Powiedzcie, jak to jest, czy zdaje to relację, czy nie. No tam kolejna przyczepa już owinięta. Wydaje mi się, że jeśli ten materiał jest przepuszczalny, jeśli chodzi o powietrze, to jak najbardziej, natomiast przed, przed wodą chroni. Nie wiem, nie mam z tym doświadczenia. Tak, tutaj następna. Nie mam z tym doświadczenia, więc jeśli ktoś z Was korzystał, dajcie znać, czy warto takie coś zostawić na okres zimowy. Piękny sprzęcik. Naprawdę piękny sprzęcik tutaj stoi. Kupę tysięcy. Ale widać, że, że ten karawaning jednak w Europie jest dosyć mocno rozwinięty, jeśli chodzi o Niemcy, jeśli chodzi o Holandię, jak najbardziej. U nas w Polsce pomału, bo pomału, ale zaczyna to już raczkować. Natomiast sprzęt wymiata.
Ale to pole naprawdę jest tak wielkie i przynajmniej tu jest tak swobodnie mógłbyś zaparkować, nie? No, to są sanitariaty, no.
Tutaj są kolejne sanitariaty. Kolejne sanitariaty, z drugiej strony plac zabaw dla dzieci.
Bardzo fajnie.
Kolejne sanitariaty. Naprawdę na tym polu kempingowym jest bardzo czysto. O, jaki fajny wynalazek. Proszę bardzo, przyczepa z rozciąganymi bokami.
Ale świetna, no.
Naprawdę, ale to Ang- Anglik, nie? To już jest naprawdę hacjenta.
Co go przyciągnęło? Ranger.
Tak, Ford Ranger. No i widzicie, taką przyczepę pod Rangera podpinacie i ze swoim domem podróżujecie, gdzie wam się tylko żywnie podoba. Bardzo fajna przyczepka, no. To już jest kosmos. Bartek, tak jak wcześniej wspomniałem, ty masz Düsseldorf, a ja mam wybrzeże Costa Brava. Tak przechodząc się tutaj naprawdę po jednym, po drugim polu kempingowym, no sprzęt czasami naprawdę zapiera. Zapiera dech w piersiach, bo <laughs> tutaj stoją takie setki tysięcy euro, że głowa mała, naprawdę. Jedyne, co mi się tutaj rzuca w oczy na tym polu kempingowym, jest sporo większe aniżeli kemping Blanes. E, tak, tam e, też spada igliwie, spadają liście, tam każdy dba o porządek. Naprawdę jest tam pan, który chodzi codziennie i grabi. Natomiast sami zobaczcie, większość tutaj wygląda tak o.
Może to jest tymczasowe, może i nie, ale widać, że tutaj jednak tego igliwia i tych liści leży sporo. Wydaje mi się, że chyba tutaj każdy sam od siebie przy, przy przyczepie czy też przy kamperze pozagrabia. Natomiast chyba mniej tutaj dbają o porządek, jeśli chodzi o, o plac. Bo jeśli chodzi o sanitariaty, naprawdę jest tutaj bardzo czysto, bardzo czysto.
Jest za dużo tego, żeby oni tak sprzątali.
Może jest za dużo, no ale jeśli mają tak dużo parcel, to też powinni troszeczkę o to zadbać. Jeśli chodzi o same parcele, bo do sanitariatów naprawdę nie ma co, nie ma co tutaj się przyczepić. Jest idealnie. Tak chodzimy, chodzimy po tym polu kempingowym. Nie mówię do Ani, gdzie my jesteśmy, bo ja już się pogubiłem. Naprawdę, to jest tak wielkie pole, że szok, nie? Duże. Duże pole, ale fajne, bo przede wszystkim macie dużo miejsca, żeby zaparkować.
Ale mam wrażenie, jakby dzisiaj były ogólne porządki, nie?
Tak, dużo, dużo, dużo Hiszpanów, te przyczepy kempingowe, które stoją na hiszpańskich tablicach.
Zwijają, no.
Widać, że, że oni już pomału się zbierają i zabezpieczają przyczepy. Jestem już z powrotem przy samochodzie. Mamy parcelę, mamy kamping nasz. Pokazałem Wam pokrótce, jak wygląda też kemping Bellaterra. Rozmawiałem z panem na recepcji, wyobraźcie sobie, że na przyszły rok dwa tysiące dwudziesty szósty od kwietnia do końca października, żebyście chcieli zostawić swoją przyczepę, nie ma już miejsc. Jeśli będziecie chcieli przyjechać na krótki pobyt, maksymalnie do tygodnia, jak najbardziej. Natomiast żeby zostawić przyczepę na długoterminowy okres, zapomnijcie na kempingu Bellaterra. A my co? A my za tydzień się widzimy. Będziemy przewozili naszą przyczepę z Lloret do Blanes. Tutaj miejsce mamy już opłacone, zarezerwowane. Na razie mamy je opłacone do szóstego stycznia. Później będziemy mieli cennik na przyszły rok, więc robimy dopłatę do marca. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko Wam powiemy w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się i do usłyszenia.